Wszyscy śmiali się z niego, że się z nią ożenił, ale 6 lat później wszystkich zaskoczyła swoją urodą. Mimo ciągłego szyderstwa ze strony ludzi z powodu wyglądu dziewczyny, Bartek był głęboko zakochany w Sandrze. Ich miłość była szalona i bezwarunkowa, ale gdy powiedział swoim przyjaciołom o swoich zamiarach oświadczyn, wszyscy się z niego śmiali. Byli obrzydzeni i wyrazili przekonanie, że jest to ogromny błąd, ale Bartek w ogóle się tym nie przejmował. Całkowicie poświęcił się Sandrze, która dla niego znaczyła wszystko, aż w końcu nadszedł wielki dzień. Niestety, żaden z ich przyjaciół nie pojawił się na ich weselu. Para wyruszyła więc w podróż poślubną, przysięgając sobie miłość bez względu na to, co inni mogą o nich myśleć. 6 lat później Sandra podjęła decyzję, która zmieniła wszystko dla pary. Była zdeterminowana, by przekształcić swą twarz i ciało poprzez operację, nawet jeśli zagrażało to jej zdrowiu. Ale po całym procesie jej metamorfoza od tego, kim była, do tego, kim się stała, była niezwykła. I gdy ponownie pokazała się przyjaciołom Bartka, wszyscy zazdrościli mu takiej kobiety. Naciśnij plusa po kolejną część.